Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku z gry ClashQuest. Tak, nadal gra nie jest dostępna w Polsce, kiedy będzie dostępna, nie wiemy. Jeżeli chcecie tą grę pobrać, poszukajcie sobie poradników na YouTubie, jest tego pełno, jest naprawdę tego pełno. Dobra, wiem, że ta gra sprawia wam mniejsze lub większe problemy, na przykład ten Lava Golem jest nie do przejścia, wielu twierdzi, jest do przejścia, uwierzcie mi, są mapy trudniejsze. Więcej osób ma problemy z mapą 13.2. Ja też, tylko tam jedna gwiazdka mi brakuje. Tam naprawdę jest problem, żeby to przejść. Niektórzy po kilka dni podchodzą. Pamiętajcie też, że nie każde rozdanie gwarantuje wygraną. Trzeba na przykład, tak jak tutaj pod Lava Golemem, próbować różnych ustawień, taktyk, tak samo różnych przedmiotów do swoich jednostek. Ja wam przedstawię, jak mi się udało tego golema przejść, tylko że to wychodzi raz na ileś walk, trzeba się postarać. Dzisiaj rano na telefonie sobie grałem, to wyszły mi dwie walki pod rząd, udało mi się ładnie ustawić jednostki. Jeżeli mi się teraz na odcinku nie uda, to za chwilę wrzucę wam nagranie z moich porannych walk, bo mam nagrane z telefonu, troszeczkę powiększę może ten ekran lub inaczej, będziecie tutaj mieli widoczny, ale postaram się wrzucić właśnie to nagranie. Dobra. Na początek trzeba te murki tutaj wyczyścić, bo ważne jest, żeby na przykład nasze prince'y i gianty nie rozbijały się na murkach. Jedni na przykład preferują, jest też to metoda, zbić lewą lub prawą dłoń właśnie tego lava golema. Jest dosyć ciężko walić w te ręce. Chyba lepszym sposobem jest tutaj, jak widzicie, cztery kratki, te dwie środkowe, ustawić sobie tak jednostki, zwłaszcza tych princów, jeszcze polecić chyba na superlancy, tak, na superlancy to się nazywa, gdzie zadaje dodatkowe obrażenia, i ustawić sobie tak princów w tych dwóch środkowych liniach, że jak on podniesie te dwie ręce do góry, to wtedy walić ile fabryka dała. Na początek będę poświęcać wizardów. O, widzicie, że to idealnie murki sobie wyczyszczę, więc na razie jeszcze nie korzystam z księgi. Ta księga też jest przydatna. No i zobaczcie, widzicie, ciężko zadawać obrażenia. Ale zobaczcie, już Prince mi się zaczynają Prince ustawiać. I teraz, zobaczcie, teraz jakbym zaczął uderzać w golema, nie mam dużo obrażeń. Magami też nie, Giantem w ogóle.
Więc na razie się będę starać tutaj czyścić tą środkową alejkę, żeby mi prince'ów tutaj nawaliło. Dobra, mam... O, teraz mam idealnie, żeby sobie zacząć ustawiać prince'ów, czyli tak, jednego daję tutaj, już jest idealnie. I teraz jeszcze prince'a sobie dam tutaj. I zobaczcie, już mam, tutaj też trzeba duże combo zbudować, naprawdę duże combo, więc jeżeli nam się przyfarci, dobra, teraz ta ręka goblinkami, dobra, niech lecą. No widzicie, z samego lawa golema dużo obrażeń nie schodzi, ale jest kolejny prince doszedł i zobaczcie, i teraz mam combo 140 i zobaczcie, zobaczcie, jak go teraz sieknę praktycznie na zero. Szkoda, że nie mam księgi, bo mógłbym go... Dobra, poczekajcie, puszczę fireballa i teraz no praktycznie. Szkoda, że nie mogę tutaj księgi, jeden prince by mi się przydał i ten lawa golem by poszedł od razu, więc na tym to polega, żeby te dwie środkowe właśnie alejki sobie przygotować z princami i zobaczcie, co się dzieje. Właśnie na tym to polega, żeby to combo jak największe ustawić. No niestety teraz będę tracić. Teraz jak fireballem w niego walnę, to też nie będzie za bardzo. Giantów też nie, kurde bela, teraz by mi się przydało... Dobra, wizardów nie chcę stracić. Nie chcę tych wizardów stracić. Przydałoby się, żeby on podniósł rękę do góry. Dobra, fireball. Dobra, coś tam go draśniemy. I goblinka. Nic nie poszło. Tak, stracę teraz Gianta. Na pewno stracę. Kurde, szkoda, że on tej ręki nie podnosi. Bo to będzie tutaj... No jest strata niestety. Niech on podniesie chociaż jedną rękę. Jest, jest. I teraz uda mi się go dokończyć. Tak, uda mi się go dokończyć. Czyli udało mi się na odcinku właśnie zbudować ten atak. Dwie środkowe alejki są najważniejsze, więc zobaczcie. I teraz mi się udało. Gdybym miał tam jednego prince'a więcej, udałoby mi się tego lawa golema zrobić na pewno. Uff. Udało się na odcinku, jestem zadowolony, mega zadowolony. Jest to mapa 12.5 i dużo osób, zauważyłem, ma problemy właśnie z tym golemem, żeby go przejść. Na moim głównym koncie już to przeszedłem i bardzo się cieszę. Dobra, teraz Wam pokażę, jakie mam przedmioty na tych postaciach. No tutaj mam właśnie ten pierwszy przedmiot ustawiony właśnie na 40% szans na dodatkowe obrażenia i w ogóle, ale tutaj największą rolę grają właśnie wizardy, żeby na przykład zdjąć te murki, żeby się nasze prince'y nie rozbijały. I tutaj mam ten środkowy, bo jest bardzo przydatny, ten środkowy właśnie, czekajcie, jak on się nazywał? Explosive Rope. I tak, na Giancie też mam tego środkowego, Power ustawionego, bo on naprawdę też, jeżeli mamy tam ich trzech razem, to potrafią dać troszeczkę więcej obrażeń. No i na Prince'ach też mam właśnie Power Lance ustawioną i tak to właśnie wygląda z tym golemem. Pamiętajcie, że nie zawsze się da ustawić właśnie za pierwszym, drugim, trzecim podejściem. Trzeba czasami parę razy podejść do tej mapy, ale właśnie te dwie środkowe alejki, jak Wam się uda Prince'ów ustawić tak jak mi dzisiaj na odcinku, no widzicie, macie gwarantowane, że przejdziecie. Tutaj mam szósty, siódmy level akurat Prince'ów, no dobra, siódmy level. Na szóstym, piątym też spokojnie to przejdziecie, tylko trzeba to ustawić odpowiednio w tych dwóch liniach i wtedy naprawdę są mega duże szanse, żebyście to mogli przejść. Nie patrzcie, że to jest w tej chwili siódmy level, bo przechodzą to gracze z piątym i szóstym levelem spokojnie. Ja przeszłem to na Prince'ie chyba właśnie piątym, nie, tak, na piątym levelu Prince'a przeszedłem. Więc ja to przeszedłem na piątym levelu Prince'a. Więc jest szansa naprawdę to przejść, tylko musicie dokładnie sobie ustawić. Jeżeli to Wam się przydało, napiszcie mi w komentarzu, zostawcie łapeczkę, zostawcie suba oraz zapraszam Was na mojego Facebooka, fanpage'a, bo tam też się dużo dzieje, a dobra, pochwalę się. Testuję drugi kanał, jestem ciekawy, macie link w opisie, tam wytłumaczony jest filmik, dlaczego ten drugi kanał, po co nagrywam i co chcę tam sprawdzić. No i przy okazji się może coś ciekawego dowiecie. Nie tylko o mnie, ale o Anglii. Dobra, dzięki za ten odcineczek. Do następnego, cześć.